Witam serdecznie wszystkich widzów, czytelników portalu show news kropka p l, a ze mną architekt Dominik Ćwiek. Witam Ciebie serdecznie.
Dzień dobry.
Kierownik tego całego bałaganu, tego chaosu. Właśnie, jak uporządkować?
Kierownik, kierownik zamieszania.
Kierownik zamieszania. Dobra, to w takim razie nowa, nowa wizytówka. Dominik Ćwiek, kierownik zamieszania.
Tak.
Witam Ciebie serdecznie.
Witam.
Jak się ogarnia chaos?
Bardzo ciężko, bardzo ciężko się ogarnia ten chaos, ponieważ jest bardzo dużo ludzi, nad którymi również trzeba zapanować.
Jak ty nad nimi panujesz? Masz jakieś triki, masz jakieś wskazówki?
E, trików nie mam tak, jeżeli chodzi o mm, sposoby takie, które, które można wykorzystać, ponieważ każdy odcinek jest inny, każda historia jest inna i każdy remont, e, każda metamorfoza też jest inna, więc po prostu znam ich na tyle, że wiem, e, z kim jak muszę rozmawiać, żeby to się zadziało.
Jak wybieracie? Dlaczego akurat ci, a nie tamci są w odcinku i dlaczego tym porządkujecie chaos, a nie innym? Jak to, jak wygląda selekcja?
Selekcja jest bardzo skrupulatna, ale to też nie jest selekcja do końca robiona przez nas. Po prostu mamy zgłoszenia, oglądamy mieszkania, sprawdzamy, kto jakie ma potrzeby, co w tym może, mieszkaniu możemy zrobić i przede wszystkim, czy to jest mieszkanie do metamorfozy, czy do remontu, bo my nie remontujemy mieszkań, my robimy metamorfozy.
Okej, jeżeli chodzi o metamorfozę, to czyje mieszkanie, jak na przykład obserwujesz jakieś popularne osoby, byś zrobił metamorfozę? Na przykład ci się wpada w oko jakaś galeria i mówisz, nie, kurde, zrobiłbym to lepiej.
Ja niestety mam takie zboczenie zawodowe, że ja bym prawie każdemu zrobił jakiś remont i prawie bym coś tam pozmieniał, ponieważ ja cały czas patrzę, kto jakie ma mieszkanie, jakie są wnętrza i doszukuję się, aha, czyli to jest zrobione źle, to bym poprawił.
Czyli na przykład jak ja bym wymieniał ci wszystkie popularne nazwiska, to ty byś powiedział zmienię, zmienię, zmienię.
Pewnie tak.
Dobra, czyli na przykład byłeś u kogoś...
Znaczy mnie, mnie generalnie ludzie się bolą, boją zapraszać do siebie do mieszkań, bo mają takie przeświadczenie, że ja przyjdę i będę mówił, że jest wszystko źle. Co tak nie jest, ale rozglądam się.
Czyli to jakaś znana osoba ciebie zaprosiła i ty powiedziałaś tu źle, tu źle, tu zła aranżacja, tu za dużo, tu za mało.
Nie, nie, nie wymienię ci żadnego nazwiska, to na pewno, ale zdarzają się takie sytuacje, że przychodzę i tak sobie myślę, mhm, i to jest nowe, mhm, to trzeba by to zmienić.
Jak byś zaprojektował pokój studenta, który ma niecałe dziesięć metrów kwadratowych?
Myślę, że w pokoju studenta przede wszystkim musi się znaleźć łóżko. To wbrew pozorom jest najważniejsza, najważniejszy mebel w tym mieszkaniu. Wiem, że powinienem powiedzieć, że biurko, żeby się uczył i żeby, <laughs> i żeby tam był komputer, ale nie, to jest łóżko, więc musi być, no może nie duże, ale wygodne łóżko, wspomniane biurko i szafa. I myślę, że studentowi to absolutnie wystarczy. Życie studenckie dzieje się z reguły na zewnątrz tego pokoju.
A co sądzisz o tak zwanych, Boże, teraz ciężko mi to przez usta przecho- przejdzie, mikroapartamentach, mikrokawalerkach?
No dawaj.
E, no nie
Czy to już mieszkanie jest? Bo nie wiesz, no niektórzy mówią, że tak, no ale...
Znaczy, jeżeli ktoś robi taką mikrokawalerkę, która ma piętnaście metrów kwadratowych i ma służyć tylko do zarabiania pieniędzy, to dla mnie to jest e, pato kawalerka. Nie, to, to jest dla mnie chybiony pomysł.
Czyli w takim razie, jeżeli ktoś ci będzie proponował ym, architekturę wnętrz, ym, pato kawalerki, mówisz stanowczo, Dominiku, nie.
Stanowczo nie, chyba żeby to miało mieć jakiś charakter edukacyjny, pokazaniu, że tak nie należy robić.
Właśnie, to prawda, że największym wyzwaniem, a jednocześnie przyjemnością jest urządzanie małych wnętrz.
One są najtrudniejsze do urządzania, bo to jest trochę, trochę tak jak z tym pokojem studenckim, czyli musimy te same funkcje, które mamy w każdym mieszkaniu, zrobić na małej powierzchni. W każdym mieszkaniu powinna być, znaczy nie powinna, musi być łazienka, musi być kuchnia, musi być miejsce do spania, miejsce do wypoczywania i to wszystko musimy zrobić zarówno na trzydziestu metrach, jak i na trzystu.
Ale wiesz co, tak zastanawiałem się, bardzo, bardzo piękna współpraca z Agnieszką i z Dorotą, to może ty powinieneś autorski swój program poprowadzić, jak nie w telewizji, to może na YouTubie albo w mediach społecznościowych, TikTok, Instagram.
Nie mówię nie, no skoro wychodzisz z taką propozycją.
Na początku pierwszy odcinek będzie, przyjdziesz do mnie do mieszkania i zrobisz porządek.
Dobra, dobra, będę kierownikiem zamieszkania, zamie-, przepraszam, będę kierownikiem zamieszania twojego mieszkania.
I to będzie dobre, bo ja akurat mam, nie, chociaż wiesz co, teraz mam mniej rzeczy, ale i tak mam je, tak mam ich dużo, więc myślę od czego, właśnie, to będzie dobre też podsumowanie, od, cze-, zaczy-, od czego zacząć i też od czego skończyć porządek w domu. Że załóżmy, od czego zaczynasz, wchodzisz, widzisz chaos, to co, jednak sypialnia, kuchnia, łazienka, korytarz.
Nie, myślę, że zaczynam po prostu od tego pomieszczenia, gdzie jest największy bałagan. Krótko. Jeżeli chcesz mieć połowę rzeczy w mieszkaniu, zaproś Agnieszkę. Ja aż taki nie jestem drastyczny.
Czyli można powiedzieć, że wkrótce rozmowa z Agnieszką, teraz była rozmowa z Dominikiem i będzie też piękna puenta.
A na końcu Szelągowska cię urządzi.
I Szelągowska mnie urządzi. W takim razie w jaki trend, który cię irytuje, wbiłbyś ćwiek? Trend wnętrzarski.
Trend wnętrzarski. Myślę, że ten wszechobecny minimalizm, czyli po prostu pozbywamy się już wszystkiego z mieszkań i naprawdę te mieszkania wszystkie są miałkie, jednolite, w jednym kolorze i to takie trochę wchodzimy do każdego mieszkania i jest to samo.
A nasza rozmowa nie była minimalistyczna, była ciekawa, była różnorodna, tak jak wnętrze naszych domów i mieszkań. Dominik Ćwiek, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Mamy to.